Siemanku, ziomeczki, dzisiaj jesteśmy w mojej nowej serii. Jestem oszustem i dzisiaj wam nadzoruję to niedługim, ale krótkim odcinkiem, jak to zrobię. O, już kolega nam szybko zaufał. Mamy koksa. On miał mi dać diaksy, a ja mu nie dam koksa, więc klepiemy go. A, z knockbackiem. No, może będzie coraz więcej takich serii, ale już nasz kolega zdedał. Zobaczmy, co tutaj miał. Może. No, więc to może na tyle. No, do zobaczenia.